Pełno małych borowików. Będę musiał oczyścić te grzybki jeszcze. Tyle już mam pięknych borowiczków. Kolejne i kolejne. Przepiękne. No i malutki jeszcze jest. Piękne dwa. Szybko przybywa w koszu, bardzo szybko. Tyle mam już nazbierane pięknych borowików. Tu jest kolejny, przepiękny. Przepiękny borowiczek. Ten jest piękny. Przepiękny, cudowny borowik. Ten też znacznie większy od tego małego.
Dobra, wykręcamy. Piękny. Dorodny. Tyle mam nazbierane już. Pięknych borowiczków, a tu kolejne. Widzę, widzicie dwa? Przepiękne. Tam jest za drzewem schowany. I tu jest. Kolejne borowiczki piękne. Ten jest bardzo ładny. Za drzewem schował się. Ale długi. Bardzo długi borowik. Prawdziweczek taki długi. Bardzo długi, jak gałęź. Ale fajny. Super, jaki długi. Dobra, do kosza. Do kosza tego długiego. Przybywa, szybko przybywa w koszu przepięknych borowików. Jeszcze nie oczyszczę tych grzybków, za chwilę. Szukam dalej i trafiam na coraz piękniejsze borowiki. O, jaki cudowny. Tam jest kolejny. I jeszcze jeden. Tu jeszcze jest mały. Tam jest borowik. Zaczniemy od tego. Ale super. Niesamowite. Jeszcze jeden tu wyrastał, ale tego coś zjadło. Tu jest kolejny. Jaki piękny. Niesamowity. Ogromny. Piękne borowiki. Dorodne. Jeszcze tu ten większy. Ten wielki. Jeszcze jeden koło niego, taki malutki, tylko odkryłem liścia. No super, przepiękne. Coś niesamowitego. Piękne. Niesamowite. Oh my god, ale grzyby piękne. Jakie przepiękne. No to cała rodzinka tutaj w tym miejscu. Prawdziwy wysyp. Tu jest kolejny borowiczek. Ile borowiczków. To się szybko zapełnia w koszu.
Bardzo szybko. Ten jest ogromny. Bardzo ciężki. Przepiękne borowiczki już nazbierane. Prawie cały kosz. Ponad połowa. Kolejnego przepięknego znalazłem właśnie teraz. Cudowne borowiczki, cudowne. Mnóstwo. Zobaczcie tego. Jaka sztuka. Niesamowite. Jaki przepiękny. Ten to jest cudowny. Twarda noga bardzo. Piękny. Tutaj kolejne dwa. Ten jest bardzo zmazany, tylko będę musiał oczyścić. Się tak ubrudził z tej ziemi. Ten tak samo. Ja też się ubrudzę przez nie. Normalnie szok. Ale ogromny. Ale tak się ubrudził. Takie dwa brudasy. Jaki piękny. Niesamowite. Piękny. Już mi się zapełnił kosz borowiczkami. Muszę oczyścić tamte dwa brudasy. Brudaski. Albo osobno je dam. Przepiękne borowiczki. Kolejny. Kolejna sztuka i muszę się wziąć za czyszczenie, a szczególnie za czyszczenie tych dwóch brudasów. Bardzo brudne borowiki pod ziemią były. Tyle już mam nazbierane. Cały kosz prawie borowiczków. Niesamowite. Kolejny. Szok, szok na grzybach. Tyle borowiczków. Istny wysyp.
A ten tutaj to jest ogromny. Zobaczcie tego borowiczka. Przeogromny. Normalnie szok. Wrony skrzeczą. Borowiki pięknie rosną. Jaka bomba wielka. Kolejny ogromny borowik. Kolejny. To jest bomba. Niesamowite. Zobaczcie, jaki wielki borowik. Ubrudziłem się z tamtych zmazańców. Na razie na boku je mam. Nie chciałem się dzisiaj na grzybobranie iść, ale poszedłem i nie żałuję. Nazbierałem przepiękne borowiki. Ten jeden jest przeogromny. Mam już oczyszczone. Troszkę mi to zajęło. Czyszczenie tych grzybków. Ale są poczyszczone pięknie. Wszystkie. Wiem, lepiej to wygląda w koszu, no ale czasem nie ma czasu na czyszczenie. Dobra, szukamy dalej. Kolejne dwa. Przepiękne. Zobaczcie. Jaki ładny. Tak troszkę go oczyszczę. Przepiękny borowik. Kolejny do kosza. I tutaj malutki jest fajny. Super. Mega, mega borowiczki. Szukam dalej borowiczków. Zobaczcie, przepiękne. Przepiękne grzybobranie. Borowików pełno. Taka ponura pogoda, ale borowiczki nadrabiają. Jakie piękne. Tutaj dwa. Przepiękne. Przepiękne borowiczki. Tu jest kolejny. Świetne. Kolejny w koszu. Cudeńka prawdziwe.
Niesamowite. Ile borowiczków. Dalej przepiękny wysyp. Wysyp trwa. Mnóstwo borowików. Jeszcze mi się mieszczą. A nie skończyłem jeszcze. Musiałbym po drugi kosz lecieć na grzyby. No przepiękny. Siedzi pięknie. Ile borowików. Prawdziwy wysyp. Stoją, aż się proszą, żeby je zebrać. Uwielbiam takie grzybobrania. Tak to można cały dzień zbierać borowiczki. Zobaczcie, to przybywa szybko. Jak to szybko przybywa. Trzy borowiki kolejne. Już po trzy. Będę musiał poczyścić znowu. Jestem tak szczęśliwy, że mam tyle. Będę mógł porobić coś pysznego z tego. Pozaprawiać grzybki. Kolacja będzie przepyszna. Mnóstwo pięknych borowików. Zostawię Was na chwilę grzybki, bo jeszcze widzę kolejnego przepięknego. Oprócz tych oczywiście. Tam. Bardzo się kryją te borowiczki. Wszystkie się tak chowają, ale są przepiękne. Ale te są przepiękne. Przepiękne borowiki. Jak tu nie być bardzo szczęśliwym, widząc tyle borowików.
Życzę każdemu takich borowiczków. Dziękuję pięknie za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcineczki oczywiście. A więc to są zbiory dzisiejsze przepięknych borowiczków. Warto było się wybrać mimo kiepskiej pogody, bo słońca to nie było dzisiaj w ogóle. Ani na chwilę. Grzyby nadrabiają brak słońca. Oczyściłem wszystko, było z tym mnóstwo roboty, ale jest wielka radość. Dziękuję pięknie za oglądanie. Jeśli film się spodobał, zapraszam do subskrybowania kanału z dzwoneczkiem. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zapraszam serdecznie, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli film się spodobał, zostaw łapeczkę w górę. Dziękuję pięknie za oglądanie. Do następnego odcineczka. Cudne, piękne zbiory, przepiękne borowiki.